Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a zarazem pierwszym w tym sezonie FIFA Bingo. Moim gościem będzie zwykły kibic. Witam serdecznie.
Witam serdecznie Was i Ciebie, mój drogi.
Moi drodzy, jak widzicie na naszej planszy już mamy dziewięć rzeczy, które musimy trafić. Jest tutaj zawodnik z Izraelu, z Polski, karta z Ligi Mistrzów. Tutaj mamy przede wszystkim też nadal event, jak to nagrywamy, UEFA Champions League, więc nadal te specjalne karty, które się upgrade'ują, możemy trafić. Więc liczę, że jakaś karta z Ligi Mistrzów tutaj będzie. No i też między innymi podreperujemy swój budżet dzięki temu. No ale czy coś ciekawego trafimy? Zobaczymy. Otworzymy, słuchajcie, dwie paczki, trzy paczki za dwanaście i pół tysiąca, reszta za te siedem i pół tysiąca. Niestety większość tych paczek promocyjnych, no niestety już, już ich nie ma, więc nie mamy wyboru, musimy takie paczki otwierać, ale może będzie ciekawiej.
Z pewnością, z pewnością będzie ciekawie, co do tego to nie mam żadnych wątpliwości.
Czy jesteś gotowy?
Jestem gotów, także tylko Twój znak, sygnał.
Dobra, to zaczynajmy od, zaczynajmy od tych za siedem i pół tysiąca może. I dobra, to u mnie leci.
Proszę bardzo.
Myślę, że najpierw tak z pięć paczek tych za siedem i pół tysiąca. Zobaczymy, co to wszystko nam da.
Niech jest. O Jezus, o Jezus.
No i trzeba też dobrze patrzeć na te narodowości, żeby tutaj nic nie pominąć. Żeby nie było przypału, ale u mnie...
Co ty mówisz? Co ty mówisz, że takie rzeczy na początek?
<laughs>
Jest ciekawie, to już sobie coś poskreślam.
No.
Czy sobie nie...
Co ty gadasz, bo
No już sobie tu skreślam jedną rzecz na pewno.
powiem ci, że u mnie nic nie ma.
Czekaj, jeszcze zobaczę, co jest w środku, bo zaczęliśmy, no, naprawdę dobrze.
Okej.
Mm, mm, mm. I to chyba...
Aha, czyli to już jest znak, że to jest jakieś ekrany.
Ale kurczę, tutaj mam lekką wątpliwość, ale wydaje mi się, że też jestem w stanie dzięki temu, kogo tutaj widzę, odkreślić drugą rzecz.
<laughs>
Także to mam...
Dobra.
Czekaj, szybko sobie potwierdzę. Tutaj nie ma, tutaj nie ma.
Dobra. Ja mam właśnie teraz wątpliwość, czy u mnie ktoś nie był łysy, ale to już potem <laughs> zobaczę. Bo tam jeden zawodnik wskazywał na to, że mógł być, ale lecimy z drugą paczką?
Dobra. Bardzo proszę. Druga się otwiera.
Dobra, to lecimy z drugą. Zwykły już dwa punkciki. Ekrany plus. Co tam jeszcze miałeś, Janusz? Opowiadaj.
Później w, raczej, w razie czego będziemy się kłócić, czy były, czy nie.
Heh.
O, tutaj tak średnio bym powiedział.
O, tu, tutaj myślę, że pierwszy punkt można śmiało zaliczyć. Ten zawodnik jest łysy ewidentnie.
Patrzmy. No tamten właśnie mój też był jeden łysy.
E,
Tutaj nic nie ma, tego nie ma, tego nie ma.
a oprócz tego nic nie ma. Dobra, ale już mam pierwszy punkt.
Niestety, także...
Okej, trochę się bałem tego, trochę się bałem tego łysego, ale... Ale jest.
Nie bój się łysych, bo kobiety podobno wolą łysych.
<laughs> Nie? O kurde, to na kolejnym FIFA Bingo, jak wbijecie sto tysięcy łapek w górę, będę łysy. <laughs> Do...
<laughs> Także to już pojutrze.
A, a nagle, a nagle sto tysięcy łapek w górę, no dobra, trzecia, trzecia paczucha yy, leci.
Nie będziesz fryzury na Ronaldo, tylko teraz będzie fryzura na łysego. Uwaga na Pazdana.
O nie, nie.
Ja już nie chcę, o kurczę.
Oj, oj, oj. Co ty mówisz?
Coś tutaj tak średnio...
Co ty mówisz, że takie rzeczy się tu dzieją?
Średnio ciekawie.
To mnie nie interesuje. O, to, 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 ależ było blisko.
Tak patrzę, jeszcze trzy razy ta sama narodowość.
Kurczę no, kolejne ekrany.
Manchester United. Co ty gadasz, Janusz?
Co tu się dzieje, mój drogi panie? To wszystko w paczkach za siedem i pół, ale no niestety nie ma tego, na czym nam zależało.
Kobayashi.
No nic, nic, nic.
Dobra. To co, czwarta paczucha?
Boże, jeszcze tysiąc monet zarobiłem. Ua. Tak jest, czwarta paczka, proszę bardzo.
Dobra, to lecimy z czwartą paczką, zbliżamy się do półmetka.
Dajcie mi tu coś.
No i... Na pewno rzadka karta, ale nie ekrany.
Mm, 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 mm.
To chociaż ten klub, chociaż ten klub.
Kto, kto? Ajajaj.
Może być ciężko, może być ciężko.
Średnio.
No to tylko Ruben Neves.
Zobaczmy. Oj, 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 oj. Nic mi to nie dało.
Jest, jest dramat, jest dramat. Myślę, że w tych paczkach specjalnych potem może być coś lepszego, w tych za dwanaście i pół tysiąca, potem jest aż dwunastu piłkarzy i samych piłkarzy.
Otóż to. Także teraz co?
No a teraz chyba pią-, piąta paczucha, tak jest.
Piąta?
I zobaczmy, co będzie w piątej paczce.
W takim razie. Proszę bardzo. Żeby coś tu było do skreślenia teraz. Trzymam kciuki. Prawie.
Uwaga.
Oj. Tak słabo to jeszcze nie było?
S P D, Norweg, no to, to, to nie jest zawodnik, którego szukamy, to na pewno. No ale może coś oprócz niego w tej paczce będzie? Absolutnie nic. Totalna bieda jest, ajajaj.
Co tu się wydarzyło? Co tu się stanęło? No i co? Pięć paczuszek.
No masakra, moi drodzy. No jesteśmy na półmetku, a dzisiaj też, słuchajcie, mamy mecz Izrael-Polska i zwykły. Obstawiaj, jaki wynik będzie w tym meczyku.
Uuu, panie, powiem ci, że coś mi się wydaje, że może być taki remisik.
No.
Ja bym poszedł w remis. Tak bez konkretnego wyniku, po prostu bym postawił na remis.
O. Dobra, no powiem ci, że <laughs> sam chciałem postawić na remis, ale może, może paradoksalnie niech tak będzie. Tak komprom-, taki kompromis osiągnijmy, że tutaj ten, ten remis według mnie tak samo będzie, bo Polska myślę, że będzie trochę eksperymentowała w tym meczyku. I pan Jurek, selekcjoner, myślę, że da szansę jakimś nowym piłkarzom, tym bardziej, że już mamy ten awans. A Izrael też już ma tylko matematyczne szanse na awans, więc też pewnie jacyś tam piłkarze dostaną szansę pokazania się, no i prawdopodobnie tutaj, no będzie chyba ten remis, chyba że Robert odpali.
O, tam może odnośnie tego, kto odpali i co odpali, to nie idźmy w tą stronę, <laughs> ale zostańmy przy tym, że jakieś bramki padną, ale wydaje mi się, że właśnie tak jak powiedziałeś, ze względu na to, że Brzęczek już może sobie pozwolić na wprowadzanie jakichś zmian, sprawdzanie może innych zawodników, to tutaj Polska nie jest jakimś tam takim ostrym faworytem, że się to tak wyrażę, i taki remis w Izraelu nie będzie zły.
Ale... Dokładnie, dokładnie. No i pamiętajcie, że wszystkie mecze reprezentacji możecie oczywiście obstawiać w Betclic. Oni też przygotowali dla Was mały prezent. Wszystko znajdziecie w opisie tego filmiku i oczywiście jest to dla osób pełnoletnich. No to lecimy dalej.
No to myślę, możemy iść na drugi półmetek już naszych tutaj paczek. Yy, no i kolejna paka za siedem i pół tysiąca.
Bardzo proszę.
To już będzie szósta paczka.
U mnie już poleciała.
Szósta paczka u mnie nadal bez ekranów.
U mnie już były dwa razy ekrany, a teraz jeszcze coś by się przydało mocniejszego, ale może.
Ty już się chwaliłeś, że tam... No właśnie, to jest... Czy na razie masz dwa punkty?
Tak, na razie mam dwa punkty.
Dobrze mówię?
No i...
Dobra, u mnie tylko jeden jest, więc tak średnio. <clears throat> No ale tak patrzę, no...
Ajajaj. Polak Rodak, ale no niestety.
No jest, jest lipa, jest lipa. I liczymy, że...
Mówię Polak Rodak niestety i prawie bym go pominął, a przecież go miałem, to go skreślam, ty.
Polaka trafiłeś!
Ależ tak, a ja w ogóle tak nieszczęśliwy człowiek, człowiek zamroczony, zwracają uwagę zupełnie na coś innego, ale jednak dobrze, że...
O Jezu! I, a ja zapatrzony na swoje paczki. Okej, no to już masz trzy. Ojeju, to będzie ciężko odrobić. No ale zaraz zobaczymy.
Dobrze, że jednak się spostrzegłem. Także co, lecimy jeszcze kolejna?
Dobrze, tak jest. Siódma, siódma paczucha za siedem i pół tysiąca. No i potem już przejdziemy do tych teoretycznie, yy, mam nadzieję, że lepszych, gdzie będzie większa szansa.
Uwaga, uwaga.
Ale to bardziej chyba dla mnie, bo ty już wszystko prawie, że potrafiałeś. A u nas, u nas niestety lipa jest.
Nie no.
No zobaczymy. Tutaj Criscito. No też nic.
Uwaga, uwaga, nic konkretnego, specjalnego nie ma.
No niestety. To co?
Życie.
Lecimy z tymi za dwanaście i pół?
Ależ bardzo proszę.
No to lecimy z pierwszą paczką za dwanaście i pół tysiąca. trzy jeden dla zwykłego. No i teraz czas na comeback. No przede wszystkim jakieś ekrany może, halo.
Dajcie mi tu coś dobrego.
Och, nawet ekranów nie będzie.
W środku, w środku.
No i, ale w sumie jest szansa na jakąś kartę z Ligi Mistrzów.
Uhuhu. Kurczę, kurczę, no było nieźle, ale no niestety tutaj, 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 tutaj.
Uwaga. Bo też... Ja teraz tak patrzę, trzy narodowości, nie? To też jest teraz istotne w jednej paczce.
Pa.
I jak na złość mam dwóch Belgów, e, dwóch Argentyńczyków.
Otóż to.
No ale to nie jest to.
Ajajaj. U mnie też dwóch Argentyńczyków, dwóch Hiszpanów.
United Barcelona nie ma.
Ale tak to poza tym to nie ma.
No dobra, to lecimy dalej. Przedostatnia paczka już w tym momencie.
Już momencik, bo lekko się tutaj zapodziałem, ale lecimy, tak jest.
No. Dobrze. No u mnie już się powoli otwiera.
Uwaga, proszę bardzo.
Jezus, jak ja na dziesięć paczek nie będę miał ekranów, to jest skandal, skandal.
No zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Skandaloza, a tymczasem niech tu wejdzie ktoś dobry.
Sulejmani.
Uwaga, jest! Kolejny zawodnik trafiony, mój drogi.
Nie. To jest tak samo, okej.
Uhuhu.
U mnie jest karta z Ligi Mistrzów.
U mnie Manchester United, a ponadto jeszcze trzech, czterech zawodników z jednego klubu.
Okej.
Narodowości w sensie, przepraszam.
Z jednej narodowości ja teraz tak patrzę, ale dwóch Niemców, dwóch Francuzów znowu zabraknie.
Już mam czterech nawet. U mnie czterech Hiszpanów teraz wyleciało.
Oj, oj.
No nie, u mnie... U mnie nie ma.
Pięknie, pięknie to wygląda. No i przede wszystkim ten zawodnik Manchester United.
Chociaż z Francji chyba, z Francji było chyba trzech.
No, ja bym ci zaliczył.
Ale to nie jestem pewny.
Słuchaj, z Francją to jest tak, że nie wiadomo, bo tam wiesz, oni jak, jak ktoś nie ma narodowości francuskiej, to i tak zaraz może grać w reprezentacji Francji, także...
Prawdopodobnie z Francji. Ha. <laughs> No, to też prawda. Ale teraz nie wiem, czy to pominąłem, czy nie, ale to zobaczymy potem. Dobra, no to ostatnia paczka decydująca. No ja muszę tutaj zrobić totalne odkucie. To musi być chyba ek- ekrany, walkout, wszystko w jednym.
Albo ikona po prostu, bo ikona jest plus dziesięć.
A czy tak będzie? Tak jest. <laughs> Tak jest. To co otwieramy?
Uwaga. Tak jest, u mnie już poszła, widzisz, z rażenia poszedłem szybciej.
No dobra. Dobra, dobra, to leci. Ostatnia paczka. Wszystko albo nic.
Kto to jest?
No i chyba... I chyba to nic będzie. S P O, Argentyna, Valerii. Co raczej nie, nie zwiastuje, że tutaj będzie jakaś dobra karta.
Raz, dwa, trzy, pięć.
Jest kolejna karta z Ligi Mistrzów.
O!
Ale...
Ja mam pięciu Niemców.
Ale niestety...
Panie kochany.
O panie, ty miałeś jakieś spektakularne konto do tego FIFA Bingo.
I znowu Polak.
No.
Ale to już nic nie dało.
Ja nawet nie miałem ani zawodnika z Izraelu, ani Polaka. Ile miałeś punktów ogólnie zwykłe?
Ogólnie to mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
pięć punktów, no to totalna dominacja, bo jest pięć do dwóch albo pięć do trzech nawet yy, dla zwykłego, także zwykłe. Co ja mogę powiedzieć? Gratulacje dla ciebie. Yy, to zwykły wygrywa pierwszy odcinek pierwszego sezonu FIFA dwadzieścia. Wbijajcie też do niego, bo nagraliśmy meczyk, który już prawdopodobnie pojawił się do niego, yy, u niego na kanale i będą emocje. Będą emocje. Argentyna, Brazylia. Więcej nie mówię. Zobaczcie, link w opisie. Dzięki jeszcze raz zwykły, że wpadłeś.
Dzięki bardzo. Dzięki serdecznie.
Do usłyszenia. Na razie.
Trzymajcie się. Cześć.